Mam takie światełko tutaj, nie wiem, czy to panu pomoże.
Nie, nie, nie. Taśma, być może, że cała wina to jest to uszczelnienie z taśmy. Zobaczymy zaraz. O, gdzie pan?
I no.
Żywa woda.
Może tam się coś przyblokowało. Bo dlaczego
Nie, nie, tu jest
nieszczelność po prostu.
nieszczelność. Zaraz tą taśmę ściągnę i zobaczy pan, co się będzie działo.
Mhm.
No bo teraz o tutaj teraz wyszło. Bo kondensat już leci, kondensat już leci.
Nie powiem. Pewnie nie ma żadnej uszczelki. A to tak samo będę dać silikon.
No na przykład. O. No i tędy się wydostaje. Zamiast wszystko lecieć na ten, to część się niestety wydostaje na zewnątrz i tu już później zawilgaca. No zobaczymy, bo z góry pewnie nie spływa. No jeszcze to sprawdzimy na tą okoliczność. Czy z góry coś nie spływa.
Na poróżne.
Nie chodzi na to, no tak jak mówię, że na tą chwilę z tego. I część leci do środka, a część leci niestety do...
Ale trzeba zebrać. No nawet jak będzie silikon, to widzę, że jak pan stuka, to to nie chce spójrzeć.
Teraz się nawet może inaczej ułożyło i może nawet i będzie szło, ale widzę, że to się jakoś tam zapowietrza i stąd nie idzie tam, gdzie trzeba.
Mhm. A może rurka jest o milimetr za długa, dociska tam faktycznie i powietrze to wybija.
I tutaj jak nie wpuściłem, to nie puszczało, tu się zrobiła poduszka i wybijało na zewnątrz.
No. Aha. Tak.